Jest to nauczanie dla kobiet, które um, wierzą w Słowo Boże. Um, będę czytała z różnych wersetów, które połączą się w całości, um, bo mówią one o tym, jak lud Boży poszedł za tymi bożkami i zaczął sobie robić um, obrazy rzeźbione, statuetki, um, przez które upadł i został wygnany z ziemi obiecanej. Co jest przykładem dla nas, za którym mamy nie podążać, mamy się nauczyć od błędów naszych ojców, um, żeby tych samych błędów nie popełniać. Więc będę czytała z różnych wersetów, które w całości dadzą Ci obraz tego, czego nie powinnaś robić, żeby łamać pierwsze dwa przykazania Boże. Będę czytała um, z Księgi Powtórzonego Prawa z rozdziału czwartego i piątego. Rozdział czwarty mówi o tym, żeby właśnie nie robić sobie takich idoli um, rzeźbionych z drzewa, z mosiądzów wypalanych, um, takich jak krzyże, statuetki, um, obrazy Maryi, obrazy, um, obrazy um, tego fałszywego Mesjasza. Jest zapisane w Biblii, aby takich rzeczy właśnie nie robić. Jest to drugie, pierwsze i drugie przykazanie Boże, ok? W Księdze Wyjścia kontekst do tego rozdziału czwartego Księgi Powtórzonego Prawa musisz znać. Więc kontekst jest taki, że w, księgi, w Księdze Wyjścia w rozdziale dziewiętnastym, kiedy Bóg Jehowa wyprowadził Izraelitów z ziemi niewoli, z egipskiej ziemi niewoli, um, w Księdze Wyjścia w rozdziale dziewiętnastym widzisz, że um, Jehowa im powiedział, że jeżeli chcecie być moim ludem, musicie słyszeć, musicie być posłuszni. Więc przeczytam ten werset. Potem zostało nadane im dziesięć przykazań Bożych, um, co jest prawem Boga, zapisanym przez jego palec na dwóch tabletach, um, na dwóch um, płytach kamiennych. Prawo mojżeszowskie, o którym mówi Biblia, zostało dodane, dlatego że kiedy Mojżesz poszedł na górę Sinai, żeby otrzymać te tablety i otrzymać to prawo mojżeszowskie, kiedy był na górze, Izraelici błagali Arona, który był doradcą Mojżesza, żeby im zrobił Boga z mosiądzu. Um, co stało się um, tak, że, że zrobił im tego Boga z mosiądzu, do którego się kłaniali. Um, I przez to, że to zrobili, złamali to przymierze Boże, złamali dziesięć przykazań Bożych. Dlatego zostało prawo mojżeszowskie dodane, które miało ich nauczyć um, posłuszeństwa do dziesięciu przykazań Bożych. Okay? Um, więc Księga Wyjścia, rozdział dziewiętnasty, werset piąty. Jeśli więc będziecie mi we wszystkim posłuszni i będziecie przestrzegać mojego przymierza, to staniecie się moją szczególną własnością wśród wszystkich ludów, bo do mnie należy cała ziemia. Staniecie się dla mnie królestwem kapłanów i świętym narodem. Przekaż te słowa Izraelitom. Ok? Um, Potem widzimy, że Izraelici otrzymali dziesięć przykazań Bożych. Okay? W Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale piątym, w wersecie dwudziestym drugim widzimy, że nie zostało nic dodane do tych dziesięciu przykazań, co pomaga nam rozróżnić prawo mojżeszowskie od prawa Bożego, od tego przymierza. Okay? Księga Powtórzonego Prawa, rozdział czwarty. Przeczytam od wersetu um, jedenastego. Okay? Podeszliście więc do góry i stanęliście u jej podnóżka. Góra płonęła, a ogień unosił się aż do samego nieba. Pojawił się ciemny obłok i nastał gęsty mrok. Wtedy Jehowa przemówił do was spośród ognia. Słyszeliście słowa, ale nie widzieliście żadnej postaci. Słyszeliście tylko głos. I obwieścił on swoje przymierze z wami, dziesięć przykazań Bożych, które nadał wam zachowywać, dziesięć przykazań. Tak jest zapisane. Potem wypisał je na dwóch kamiennych tablicach. W tym czasie Jehowa nakazał mi uczyć was przepisów i rozporządzeń, żebyście ich przestrzegali w ziemi, do której wejdziecie, by ją wziąć na własność. Ponieważ w dniu, gdy Jehowa mówił do was na Horebie, spośród ognia nie widzieliście żadnej postaci. Bardzo się pilnujcie. Żeby nie postąpić niegodziwie i nie zrobić sobie żadnego rzeźbionego wizerunku przedstawiającego jakąś postać, podobizny mężczyzny lub kobiety, podobizny jakiegokolwiek zwierzęcia żyjącego na ziemi, podobizny jakiegokolwiek ptaka latającego po niebie, podobizny czegokolwiek, co pełza po ziemi, ani podobizny jakiejkolwiek ryby, która żyje w wodzie. A kiedy spojrzycie w niebo i zobaczycie słońce, księżyc i gwiazdy, całe wojsko nieba, nie dajcie się zwieść i nie zacznijcie się im kłaniać ani im służyć. Jehowa wasz Bóg dał im, dał je, im, dał je wszystkim ludom pod niebem. Zwróć uwagę na ten werset, bo zrozumiesz potem, um, jeżeli będziemy, kiedy pójdziemy do um, Księgi Jeremiasza i do Księgi Królów, drugiej Księgi Królów, zrozumiesz, dlaczego został um, lud boski ukarany i wygnany z ziemi niebiańskiej, z ziemi uh, obiecanej. Um, bo właśnie oni się zapatrzyli w te znaki nieba, um, za którym teraz wszyscy chrześcijanie podążają. A jest wyraźnie zaznaczone, że masz tego nie robić, ok? Zwróć na ten werset uwagę. To jest werset um, dziewiętnasty w Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale czwartym. Ok, werset dwudziesty. Jehowa wyprowadził was z rozżarzonego pieca z Egiptu, żebyście stali się ludem a, będącym jego osobistą własnością, jaką jesteście dzisiaj. Jehowa rozgniewał się na mnie z waszego powodu i przysiągł, że nie przejdę przez um, Jordan i nie wejdę do waszej wspaniałej ziemi, którą Jehowa wasz Bóg daje wam jako dziedzictwo. Umrę tutaj, nie przejdę przez Jordan, ale wy przejdziecie i weźmiecie na własność tę wspaniałą ziemię.
Uważajcie, żeby nie zapomnieć o przymierzu Jehowy, swojego Boga, które On z wami zawarł. To jest dziesięć przykazań Bożych, ok? I nie zrobić sobie żadnego rzeźbionego wizerunku postaci czegokolwiek, co Jehowa, wasz Bóg, zakazał wam robić. Bo Jehowa, wasz Bóg, jest jak niszczycielski ogień. Tak Bóg, to Bóg, który wymaga wyłącznego oddania. Gdy będziecie długo żyć w tej ziemi, to jest e, przepowiednia, ok? O tym, że Izraelici wejdą do ziemi obiecanej, będą e, w niej żyć, ale przyjdzie ten czas, kiedy oni pójdą właśnie za tymi znakami nieba i zaczną sobie robić um, rzeźbione postacie, wizerunki um, bożków. I przez to zostali wygnani. Zobaczysz to w Księdze Królów, że zostali wygnani właśnie z tego powodu, bo nie, nie wysłuchali, um, nie wysłuchali um, tego, co Mojżesz powiedział, ok? Um, Werset dwudziesty piąty. Gdy będziecie długo żyć w tej ziemi i doczekacie się dzieci i wnuków, a postąpicie niegodziwie, robiąc sobie jakikolwiek rzeźbiony wizerunek i dopuszczając się zła w oczach Jehowy, swojego Boga, tak iż go obrazicie. To biorę dziś za świadków przeciwko wam niebo i ziemię, że, całą, że z całą pewnością szybko wyginiecie z ziemi, do której przeprowadzicie, przeprawiacie się przez Jordan, żeby wziąć ją na własność. Nie pobędziecie w niej długo, zostaniecie doszczętnie zniszczeni. Jehowa rozproszy was między narodami i tylko nieliczni z was pozostaną przy życiu wśród narodów, do których Jehowa was wypędzi. Um, werset dwudziesty ósmy. Będziecie tam służyć bogom z drewna i kamienia, zrobionym, zrobionymi rękami ludzkimi. Bogom, którzy nie widzą, nie słyszą, nie jedzą, ani nie czują zapachu. Um, jeśli będziecie tam szukać Jehowy, swojego Boga, jeśli będziecie pytać o Niego całym sercem i całą duszą, to na pewno Go znajdziecie. Kiedy w późniejszych czasach spotka was to wszystko i będziecie w wielk- wielka udręka, to jest czas, przed którym właśnie jesteśmy. Kiedy Mesjasz powróci, żeby osądzić między tymi, którzy służą Bogu i Go kochają przez trzymanie tych dwóch Bożych przymierzy i tym, którzy, um, którzy nie podążają za Słowem Boskim i, um, i podążają za, za grzechem, za nieprawością, za ciemnością, ok? Um, ten werset trzydziesty właśnie mówi o tym, o tym czasie, przed którym jesteśmy, ok? Um, będziecie w wielkiej udręce i wtedy wrócicie do Jehowy, swojego Boga, i będziecie Go słuchać. Ta wielka udręka to właśnie będzie ten czas, w którym wszyscy będą szukać Boga Um, dlatego, że um, ten czas udręki będzie tak ciężki dla duszy i wszystko, w co wierzysz i wszystko, czego się trzymasz, będzie od ciebie zabrane. Po to właśnie, żebyś zapłakała do Boga Wszechmogącego, Boga wszystkich rzeczy o prawdę, którą są te dwa przymierza. Kochaj Boga całym swoim sercem i duszą, kochaj bliźniego swego jak siebie samego, ok? Um, wtedy wrócicie do Jehowy swojego Boga i będziecie go słuchać, bo Jehowa wasz Bóg jest Bogiem miłosiernym i nie odrzuci was, nie pozwoli wam wyginąć, ani nie zapomni o przymierzu, które pod przysięgą zawarł z, z waszymi um, praojcami, ok? Teraz pójdziemy do rozdziału piątego Księgi Powtórzonego Prawa. Pierwsze i drugie przykazanie z dziesięciu przykazań mówi właśnie o tym, żeby nie podążać za tymi bożkami i nie rzeźbić sobie żadnych obrazów, żadnych statuetek, żadnych krzyży, bo jeśli to robisz, to właśnie podążasz za tymi bożkami. Je, tylko dlatego, że Kościół katolicki prezentuje to jako wiarę chrześcijańską, musisz wziąć pod uwagę historię narodów, ok? To, że w trzysta dwudziestym roku um, naszej ery um, Konstantyn pierwszy schrystianizował wszystkie pogańskie, um, wszystkie pogańskie um, obrzędy. Te znaki na niebie, o którym e, wersety, które przeczytałyśmy, e, one mówią o tym przesileniu zimowym i, um, i równonocy wiosennej. I w czasie Halloweenu też są właśnie te obrzędy. Wszystko to, gdzie, gdzie jest, masz na uwadze, że wiesz, że um, bierzesz udział w tych świętach, wszystko to jest pogańskie i nie ma nic wspólnego ze Słowem Bożym. Wielkanoc, Mesjasz zmartwychwstał w sobotę, nie w niedzielę. Um, Boże Narodzenie, Mesjasz nie narodził się w zimie, ale na wiosnę. A wszyscy bogowie, bogowie słońca ze starożytnego Egiptu narodzili się dwudziestego piątego, dwudziestego piątego grudnia. Więc na pewno musisz przestać brać udział właśnie w tych obrzędach, bo one są pogańskie. Ten Konstantyn schrystianizował te wszystkie obrzędy pogańskie, spowodował, że ludzie zaczęli łamać dzień, siódmy dzień święty, którym jest szabat, i zaczęli praktykować, um, praktykować wiarę w pierwszy dzień tygodnia. Więc wszystko to, co, o czym mówi Biblia, co powinniśmy robić, Kościół katolicki um, sponiewierał i, um, i spowodował, że ludzie, którzy, którzy podążali za prawdą biblijną, nakazane im byłoby właśnie um, podążać za tymi, um, za tymi prawami, które Kościół katolicki zarządził. Bo jeśli oni chcieli trzymać um, siódmy dzień tygodnia jako szabat, byli egzeku-, um, egzekutowani za wiarę swoją, ok? Więc bądź, miej na uwadze to, że święta Wielkanocne, święta Bożego Narodzenia to nie są święta biblijne i musisz przestać je robić, ok?
Teraz e, przeczytam z Księgi Jeremiasza z rozdziału dziesiątego pierwsze pięć wersetów, ok? Jest to ostrzeżenie do potomków Izraela. Jeśli wierzysz w Boga Biblii i trzymasz dwa przymierza boskie, jesteś, um, jesteś dzieckiem Abrahama, ok? Jest obietnica, która została nadana Abrahamowi, że jego potomkowie będą tak liczni jak gwiazdy na niebie, um, jak gwiazdy na niebie, um, z różnych narodów, z różnych języków, ok? Więc jeżeli wierzysz w słowo biblijne, więc musisz podążać za tymi przymierzami i to ostrzeżenie w Księdze Jeremiasza w rozdziale dziesiątym jest do ciebie, ok? Potomkowie Izraela, słuchajcie słowa, które Jehowa wypowiedział przeciwko wam. Tak mówi Jehowa, nie uczcie się zwyczajów narodów, ok? Ani nie bójcie się znaków na niebie, bo to narody um, się ich boją. Zwyczaje ludów są czymś daremnym. Ktoś po prostu ścina w lesie drzewo, święta Bożego Narodzenia, przynosisz iglaste drzewo do domu. Um, a rzemieślnik własnoręcznie obrabia je narzędziem. Ludzie ozdabiają je srebrem i złotem i przymocowują za pomocą młotka i gwoździ, żeby się nie przewróciło. Takie bożki są jak strach na wróble w polu ogórkowym i nie potrafią mówić. Trzeba je nosić, bo nie potrafią chodzić. Nie bójcie się ich, bo nie mogą wyrządzić żadnej krzywdy ani zrobić nic dobrego. Ok? To nas zabierze do e, Księgi Królów, bo pokaże nam to, dlaczego, um, dlaczego zostali Izraelici wygnani z ziemi obiecanej. Bo właśnie podążali za tymi znakami nieba, za e, przesileniem e, zimowym, za równonocą wiosenną, czyli świętami Bożego Narodzenia i świętami Wielkiej Nocy, ok? Um, Księga Królów, druga Księga Królów, rozdział siedemnasty, zacznę czytać od wersetu um, siódmego. Stało się tak, ponieważ Izraelici grzeszyli przeciwko Jehowie swojemu Bogu, który ich wyprowadził z ziemi egipskiej i uwolnił spod, spod władzy faraona, króla Egiptu. Oddawali cześć innym bogom, postępowali według zwyczajów narodów, ok? Wszystkie narody wokół ciebie. Ty jako osoba wierząca w Biblię nie powinnaś robić wszystkiego, um, co robi cały świat. Cały świat praktykuje święta Bożego Narodzenia, święta Wielkiej Nocy, Saturnalia. Cały świat praktykuje um, te wiosenne święta, tak? Święta. Wszyscy podążają za Halloweenem, wszyscy to robią. Masz nie podążać za takimi rzeczami, bo wy, po, właśnie Mesjasza wiara jest taka, żeby nie robić takich rzeczy, ale napominać tych, którzy robią i wierzą w Słowo Boże, ok?
Wers ósmy. Postępowali według zwyczajów narodów, które Jehowa wypędził ze względu na nich i według zwyczajów wyprowadzonych przez królów Izraela. Izraelici dopuszczali się rzeczy, które nie podobały się Jehowie, ich Bogu. Budowali święte wzniesienia we wszystkich swoich miastach, od wieży strażniczej po warowne miasto. Stawiali sobie święte słupy i święte pale na każdym wysokim wzgórzu i pod każdym bujnym drzewem. I tak jak narody, które Jehowa wypędził ze względu na nich, składali ofiary na wszystkich świętych wzniesieniach, postępowali niegodziwie i obrażali tym Jehowę. Cały czas służyli odrażającym bożkom, chociaż Jehowa im powiedział, nie wolno wam tego robić, ok? Za pośrednictwem wszystkich swoich proroków i wizjonerów Jehowa ostrzegał Izraela i Judę. Izrael i Juda to są dwa królestwa. Izrael jest królestwem północnym, Juda jest królestwem południowym. Królestwo Izraela zostało podzielone na dwa królestwa. Królestwo Izraela zostało wygnane z ziemi obiecanej, dlatego że podążało właśnie za takimi bożkami. Robiło to, co właśnie ty jako osoba wierząca w Biblię robisz. Podążasz za świętami Bożego Narodzenia, podążasz za Wielką Nocą, um, idziesz do kościoła w siódmy, w pierwszy dzień tygodnia, zamiast trzymać tą sobotę świętą, ok? Um, za pośrednictwem wszystkich swoich proroków i wizjonerów Jehowa ostrzegał Izraela i Judę. W prorokach i wizjonerach, tak, w prawie i w prorokach jest zapisane, żeby nie robić takich rzeczy. Żeby być, żeby podążać za Słowem Bożym, trzymać te dwa przymierza i nie podążać za bogami obcymi i nie robić sobie żadnej rzeźbionej rzeczy, bo Bóg tego nienawidzi. I nieszczęsną prawdą jest to, że wszyscy, którzy wierzą w Słowo Boże, nieważne jakim językiem mówisz, tak ja jestem w Anglii, wszyscy podążają za nieprawością, bo przyjęli Jezusa, który jest synem nieprawym, który podąża za nieprawością i uczy wszystkich ludzi, żeby podążać właśnie za nim. A to powoduje, że będziesz brała udział w tej udręce, która jest przed nami. Um, yeah. Oh. Werset trzynasty. Za pośrednictwem wszystkich swoich proroków i wizjonerów Jehowa ostrzegał Izraela i Judę. Zawróćcie ze swoich złych dróg, przestrzegajcie moich przykazań i moich ustaw i całego prawa, które dałem waszym przodkom i które przykazałem wam przez swoich słów, a, sług proroków. Oni jednak nie słuchali i byli tak uparci, jak ich przodkowie, którzy nie wierzyli Jehowie, swojemu Bogu. Odrzucali Jego przepisy oraz przymierza, które zawarł z ich przodkami, a także przypomnienia, które dawał im jako ostrzeżenia. Oddawali część, cześć bezwartościowym bożkom i sami stali się nic nie warci, bo naśladowa- naśladowali otaczające ich narody, mimo że Jehowa tego im zabronił. Masz nie robić wszystkiego to, co jest wokół ciebie. Kościół katolicki skłamał i spowodował, że robisz wszystko przeciwko Słowu Boga.
Jeżeli masz krzyż zawieszony na, na, zawieszony na szyi, wyrzuć go. Bóg ci mówi, że masz takich rzeczy nie robić. W psalmach w rozdziale sto piętnastym i sto trzydziestym piątym przeczytasz o tym, co właśnie, jeżeli podążać za, za tymi bożkami, tak? One nie mówią, nie widzą, nie słyszą. Taka, tak samo, um, taka sama się stajesz. Nie widzisz Słowa Bożego, nie widzisz czasów, w których żyjemy. Nie masz, nie jesteś świadoma tego, że Mesjasz powróci, um, a ty nie podążasz za tym, co On ci nakazał, tak? I nie jesteś świadoma tego, że On cię za to ukarze. Dlatego, że te bożki, za którymi podążasz, te statuetki, te krzyże, które nosisz, sprawiają, że jesteś głucha, niema i niewidoma, ok? Przeczytaj Psalm sto piętnasty i sto trzydziesty piąty. W Ewangelii um, Świętego Jana w rozdziale trzecim um, jakiś tam król żydowski przychodzi do Mesjasza i się go pyta, jak może człowiek zostać um, na nowo narodzony. I Mesjasz odpowiada, że musi się narodzić od wody i od ducha. Jedyny sposób, w którym możesz się narodzić od wody, która symbolizuje dziesięć przykazań Bożych, jest, kiedy je przestrzegasz. Czyli musisz przestać robić te wszystkie rzeczy, o których teraz ci powiedziałam, ok? I wtedy otrzymujesz Ducha Świętego. Ewangelia Świętego Jana, rozdział czternasty. Ducha Świętego otrzymujesz tylko wtedy, kiedy podążasz za dziesięcioma przykazaniami i, um, i nie jesz nieczystego mięsa. Bo wtedy otrzymujesz Ducha Świętego, żeby otworzył ci oczy na Słowo Boże, abyś mogła iść i nauczać wszystkie kobiety i wszystkie dzieci. I taka jest twoja rola jako kobieta biblijna. Um. Jeżeli pójdziesz do Księgi Izajasza w rozdziale czterdziestym czwartym, od wersetu trzynastego do dziewiętnastego przeczytasz o tym, że drzewo masz po to, żeby palić w piecu i gotować na nim na kuchni, a nie po to, żeby je przynieść do domu i postawić w kącie, żebyś dwudziestego piątego grudnia mogła się kłaniać obcym bożkom. Ok? Nawróć się, bo jesteśmy w czasach ostatecznych. Jeśli tego nie zrobisz, zostaniesz ukarana i będziesz Bóg, będziesz brała udział w udręce, um, która jest przed nami. A to są czasy, których nie chcesz, um, nie chcesz brać w nich udziału. Nie chcesz być tego częścią. Chcesz, chcesz, aby Bóg widział cię wartościową po to, żeby cię uchronił od tej udręki, um, przed którą jesteśmy. Więc proszę cię, bardzo cię proszę, nawróć się.